Cześć, z tej strony Hubi x, a to kolejny odcinek z Polish Car Driving. A dzisiaj pokażę Wam aktualizację, która była niedawno, a dokładniej z eventem, który można zdobyć dwa auta i jedną ciężarówkę. A sobie bierzemy autko Volkswagena. Staw łapeczkę w górę i subskrypcję. No i zaczynamy. No ale zanim dojedziemy, chciałbym Wam jeszcze pokazać pierwszą rzecz, bo były dwie rzeczy. Takie fajne lampki są teraz na lampach. O, jest taka albo taka gwiazdka. Tutaj na przykład na rondzie są trzy. Czyli takie dwie. Także naprawdę bardzo fajnie, dają taki klimacik. To tak głośno. Okej, także widzimy się w Malechowie, bo tam znajduje się event. Dobra, więc już dojeżdżamy do eventu. Jak widzimy, tutaj już mamy choinkę. Jezus Maria, rozpycha się, jakby nie wiem kim był. I tutaj mamy zjazd. I do Santy. O, czemu ja się to włączyłem? Okej. Tutaj się bierze paczki, ale najpierw pokażę wam auta, które są. Pierwszym autem jest tutaj Opel Titan. Bardzo ładny w środku. Już wycieraczki, na wycieraczkach jest logo. Fajnie. Drugim autem jest BMW A32, tak się nazywa. Bardzo ładny w środku. Jakie ładne fotele. A trzeci pojazd, bo tak naprawdę jest ciężarówka, jest jeszcze nieodkryty, ale będzie odkryty za 20 godzin. A tutaj się bierze paczusz. To ja mam do starego Jarosława. Także teraz będziemy tak jeździł, będę wam robił cięcia, bo to nudne. Także do zobaczenia. Dobra, więc już dojeżdżamy do choineczki. Wysiadamy, dostarczamy i mam 104 prezenty. Także widzimy się w Malechowie. Okej, więc już zjeżdżamy. Wziąłem sobie ciężarówkę, bo będzie szybciej. Bo też słyszałem taką teorię, że... Bo tutaj jak sobie...
Będziemy na to śnieżynkę i tutaj prezent drops i to zostały 4 dni, 60, 20 godzin i tak dalej. Ale i też słyszałem takie coś, że po tych 4 dni, tych 5 dniach będzie teraz będzie trzeba na trackerze jeździć i najprawdopodobniej tak będzie naczepa wyglądać. Bardzo, bardzo, bardzo ładna. A później będzie na tranzycie, ale to już taka teoria. Także bierzemy sobie paczuszkę do Sławna i jedymy. Dobra, więc już dochodzę, bo niestety mój tir utknął gdzieś w barierce. Dostarczamy. I widzimy się w Malechowie. Dobra, już jesteśmy. Sobie skręcamy. I bierzemy kolejną przesyłkę. Tylko mi tir odjeżdża. I mamy znowu do Sławna. Dobra, już jesteśmy. Idziemy sobie dostarczyć. I lecimy z powrotem do Malechowa. Dobra, więc już dojeżdżamy z powrotem. Czwórka, piątka, wjeżdżamy sobie. Skręcamy. Bierzemy sobie paczuchę do Smardzewa, to takie najkrótsze. I lecimy. Okej, także już wjechaliśmy na parking podziemny, jak ja to mówię. Podjeżdżamy. Tir mi odjeżdża i mamy do Starego Jarosława. Także jedziemy. Dobra, więc dostarczone, jak widzicie, a tir mi odjechał. Więc lecimy z powrotem do Malechowa. Dobra, więc już dojeżdżamy z powrotem do Malechowa. Dostarczymy ostatnią paczkę w tym odcinku, dość długim, ale raczej będzie zmontowane. Jest, co ten tir robi? I mamy znowu do Starego Jarosława. No dobra. Także jedymy. Dobra, więc już dojeżdżamy. Jesteśmy w Starym Jarosławie. Tutaj mamy paczuszkę, gościu stoi jak dziwnie. Teraz zaciągnę ręczny, to mi auto nie odjedzie. Pyk. I mamy 120 prezentów. Przez 40 minut właśnie teraz minęło. Udało nam się zbierać 20 prezentów. No nie jest jakiś to wybitny wynik, no ale no. No chociaż coś.
Także jeżeli film się spodobał, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcesz więcej tego typu filmów, jeżeli Ci się spodobał. No i do zobaczenia.